No dzisiaj sto jeden murali dla Krakowa zamierza przedstawić swoje nowe plany, nową lokalizację i to być może projekt, a być może, że tylko założenia projektu. Tego jeszcze nie wiemy.
Działamy w ramach Fundacji Świadoma Przestrzeń, natomiast sam projekt związany z tworzeniem murali nazywa się właśnie projektem sto jeden murali dla Krakowa. Postanowiliśmy, że raz na jakiś czas będziemy organizować właśnie takie spotkania z mieszkańcami, po to, by poznać ich opinie czy zdanie na temat naszych planów, planów związanych z naszymi nowymi realizacjami.
Ewentualnie no, chcieliśmy ich bardzo zaprosić do tego, żeby działali razem z nami, a nie byli tylko biernymi, e, powiedzmy, widzami tego, co jesteśmy w stanie dla, dla nich przygotować.
Wiele jest murali takich, które mają jakiś cel społeczny, które coś tam komunikują. Tak jak chociażby teraz nowy mural na Zabłociu powstał w ramach kampanii dotyczącej integracji Romów. Są też takie, które są po prostu warsztatami artystycznymi, tak jak Typomural. Są też właśnie współprace takie koleżeńsko-komercyjne, właśnie Ekomural Oli Tomorowicz na Zabłociu.
Ja myślę, że to jest taka praca, która jest dobrą wizytówką miasta. Organizacja malowania takich murali jest oczywiście rzeczą bardzo złożoną, no, trzeba uzyskać odpowiednie pozwolenia. To jest jakiś tam pierwszy etap, który trzeba pokonać. Potem trzeba jeszcze pozyskać sponsora na farby, na sprzęt, na podnośnik, który nie jest tani, a wreszcie zaprosić artystę. Jest sporo wyzwań przed organizatorem takiego działania.
Uważam, że na pewno warto przemyśleć miejsca, w którym malowane są murale. Jeżeli miejsce jest z góry skazane na wyburzenie, zmianę, na pewno warto to zaznaczyć na samym początku.
Dzisiaj poinformowaliśmy pierwszy raz oficjalnie o tym, że w okresie wakacyjnym, podejrzewam, że będzie to lipiec, będziemy realizować kolejny mural na Rondzie Mogilskim. Jest to ogromna ściana, więc to będzie naprawdę taki spektakularny projekt.
Tym razem zrezygnujemy na pewno z formuły konkursowej. Nie będziemy tu już robić ogólnego konkursu dla wszystkich. Wybierzemy kilku artystów, którym zaproponujemy konkretną tą ścianę dokładnie do zrealizowania. Zobaczymy, co nam zaproponują.
Wszystkie te opinie, które do nas spływają, są bardzo cenne i cieszę się, że dzisiaj też zorganizowaliśmy to spotkanie. Pojawiły się też głosy na temat tego, co fajnie byłoby namalować na tej ścianie, tak? Padły pomysły, że fajnie, gdyby to był mural nawiązujący do do ogrodu botanicznego. Więc to są takie sugestie, które dla nas są szalenie istotne. Mamy nadzieję, że takie spotkania będą odbywały się cyklicznie.